Dzisiaj zerowy odcinek na temat modelu Hartmana, czyli na temat tego, czym jest pewne strukturalne podejście, którego autorem, składaczem, wymyślaczem, opracowaczem wygląda na to, że jestem. To znaczy w tym sensie nie widziałem tego w tak poskładanych klockach u nikogo innego, więc na razie roboczo nazywam to modelem Hartmana. Odcinek zerowy, dlatego że musimy zrobić pewne dość spore założenie i ten odcinek będzie dotyczył założeń, a mianowicie tego, że w dzisiejszych czasach, czyli w połowie 2023 roku, kiedy zaczynam tą serię, przy przeładowaniu naszych telefonów sygnałami przychodzącymi z zewnątrz, SMS-ami, powiadomieniami z różnych apek, dźwiękami, kolorami, włączeniami i różnymi innymi powiadomieniami, telefon w wersji głosowej może i powinien ciebie wyróżnić ze względu na to, że zakłada pewną odwagę. Odwagę do podniesienia słuchawki i zmierzenia się z tym, żeby porozmawiać głosowo z kimś po drugiej stronie, kogo nie znamy. Z drugiej strony, i to kolejne założenie, musimy pamiętać o tym, że żeby dzisiaj właśnie w czasach nam współczesnych dać sobie szansę na to, o tak, żeby być odebranym neutralnie albo pozytywnie, w zasadzie praktycznie wszystkiego musimy się oduczyć, musimy się nauczyć od nowa, czyli musimy zrezygnować z tego praktycznie w całym procesie dzwonienia zimnych telefonów, z tego, co znamy, wiemy, a już w szczególności z tego, co znamy i wiemy z filmów amerykańskich z lat 90. i 2000 na temat jakichś tygrysów sprzedaży, którzy po prostu sprzedawali za miliony dolarów. Bo o ile to działało tam, czyli w Stanach, wtedy, czyli 20-30 lat temu, to absolutnie moim zdaniem nie ma to żadnego zastosowania sensownego dzisiaj. Stworzy przekomiczną, wynaturzoną wersję zimnego telefonu, z którą nie chcecie mieć nic wspólnego. A zatem pierwsze założenie: odwaga, dzwonimy, czyli mierzymy się z żywą osobą po drugiej stronie. Drugie założenie: najpierw będziemy musieli coś wyczyścić w swoich głowach i ja też przechodzę ten proces, nie myślcie, że tylko was do tego wzywam. Najpierw coś wyczyścić w swoich głowach, żeby usunąć złogi i wypełnić tę przestrzeń wolną, wolne tutaj przestrzenie naszego mózgu, wypełnić nową treścią, która da nam nowe efekty. Wszystkiego dobrego, zapraszam do kolejnych odcinków. To były moje 2 minuty.